Cześć kochani, serdecznie Was pozdrawiam dzisiaj i całuję. A chciałabym takie Wam krótkie video zrobić, teraz akurat kieruję, tak będę zerkała na Was, ale chciałabym mieć takie video zrobić, bo dużo osób ma pytanie, tutaj właśnie chciałyby przyjechać, zostać. Jeden taki na social media, mężczyzna młody bardzo, napisał właśnie, że leciał do Kanady i chciał właśnie sobie na 6 miesięcy tutaj przylecieć i po prostu popracować sobie na taką working visa i po prostu, żeby zorientować się, jak jest w Kanadzie, no i z czasem możliwe, że by chciał zostać. Po prostu co się stało? Po prostu sobie kupił bilet, wszystko, przyleciał, miał przesiadkę w Montrealu podobnież i miał przyjechać do Toronto. A jak wylądował w Kanadzie, zapytali się go, bo tutaj właśnie tak pytają i zresztą na pewno w innych wszystkich krajach, jeżeli się ląduje gdziekolwiek, zadają pytania, jak długo się planuje zostać, czy się ma powrót już wykupiony bilet, a gdzie się zostaje, czy w hotelu, czy u znajomych, czy w rodzinie gdzieś, u rodziny. Ten chłopak nie miał wizy. Chciał tutaj zostać w Kanadzie na 6 miesięcy, ale wizy po prostu nie miał. I jak wylądował, to powiedział, że jest jako turysta, ale ma w planach sobie popracować tutaj na 6 miesięcy i starać się po prostu o wizę. Jeden błąd, co zrobił, to jeżeli się przylatuje do Kanady tutaj i się myśli właśnie zostać na 6 miesięcy, to się powinno już w Polsce załatwić tą working visa. A jak tutaj się wyląduje, to po prostu się papiery pokazuje, że się ma working visa i oni się w ogóle nie czepiają, nie pytają, po prostu wiedzą, że ktoś się przyjeżdża, już się ma tą wizę i prawdopodobnie będzie się troszeczkę zarabiać. Co warto jeszcze wiedzieć, co właśnie ten chłopak nie powiedział im i nie miał zabukowanego hotelu. Także jeżeli tutaj się wylądowuje, to albo jeżeli nie ma się znajomych czy przyjaciół, hotel trzeba mieć. A niestety on nie miał. Pytali się go, gdzie ma zamiar zostać na noc. Nie wiedział, nie miał odpowiedzi, bo nie miał nic w ogóle załatwione. Tak w ciemno to się po pierwsze nie leci tutaj. Trzeba sobie zorganizować i po prostu wszystko ustalić, prawda?
Także ten chłopak sobie wziął, powiedział im, że nie ma gdzie, jak zaczęli się dopytać, jak to nie masz gdzie, nie masz hotelu, nie masz nic, to sobie wymyślił, że ma tutaj kolegę. Oczywiście kolegi tutaj nie ma. No i zaczęły się pytania po prostu. I oczywiście tak by było w każdym innym kraju. To nie jest to, że tylko w Kanadzie jakoś tam wypytują czy coś. To by było w każdym innym kraju. Jeżeli się wylądowuje i jeżeli się mówi, że się chce tutaj trochę dłużej być, zostać, po pierwsze wizę potrzeba mieć, po drugie trzeba mieć gdzie się mieszka, gdzie się zostaje na noc, na nocleg. No i nie miał żadnych dokumentów, a powiedział, że ma kolegę. Zaczęli się wypytywać, jakie ma nazwisko, jakie ma imię, gdzie mieszka, jaki numer telefonu i tam inne takie rzeczy. Oczywiście złapali go, bo nie wiedział, co odpowiedzieć. Nie wiem dokładnie, czy powiedział, wymyślił imię po prostu jakieś, czy po prostu powiedział im, że nie ma, <laughs> że nie wie. A to są już takie trzy wielkie, wielkie błędy, co popełnił. A przy tym jeszcze podobnież pośpieszał celników, że po prostu, żeby oni go puścili, bo ma następny lot z Montrealu do Toronto. Celnik powiedział, że jest zajęty, ma pracę do wykonania, a on się trochę wzburzył podobnież. Także tutaj w Kanadzie tego nie ma. Tutaj w Kanadzie jest tak, że mówimy prawdę. Jeżeli nawet się nie chce powiedzieć, że się tutaj chce 6 miesięcy zostać, a się ma w planie, to po prostu trzeba ładnie powiedzieć, że 2 tygodnie i trzeba mieć po prostu bilet wykupiony. Trudno. Także dużo błędów chłopak popełnił i co zrobili jeszcze, to wzięli go na pierwszy lot, wysłali. Pół godziny już był w samolocie podobnież i leciał z powrotem do Polski, czy tam do innego kraju w Europie. Także trzeba być przezornym, trzeba być bardzo cwanym i trzeba być bardzo sobie załatwić wszystko. Nie powinno się do Kanady tu przyjeżdżać w ciemno. Co jeszcze podobnież było to, że pieniędzy nie miał za wystarczająco, musiał pokazać, ile pieniędzy ma. No to już taka piąta czy tam któraś rzecz to była w tym z kolei, że po prostu oni się po prostu nie to, że zdenerwowali, ale powiedzieli, że wszystkie przełamał przepisy i po prostu musi wracać. Tutaj nie ma tak, nie ma tak w innych krajach tak samo, nie ma tak w USA, nie ma tak w innym kraju, co się wyląduje, że po prostu leci się w ciemno i nie wie gdzie, jak i nie wie co się jak odpowiedzieć, a jeszcze do tego się kłamie, prawda? Także to jest takie coś, że Kanadyjczycy są tacy bardzo właśnie godni, prawdomówni, można powiedzieć.
No jeżeli nawet coś tam może coś chcą zmienić, no to zmienią, ale wiedzą po prostu, jaki mają cel i do czego i jak, prawda? Także tak jak każdy człowiek, ja uważam. No człowiek, chłopak młody, bardzo bez żadnego doświadczenia, chciał po prostu sobie wyjechać do Kanady, sobie może życie i ułożyć tutaj i popracować, może dorobić coś, akurat wakacje, przed wakacjami. Także takie coś małe video chciałabym Wam właśnie dać, powiedzieć, że żeby być ostrożnym, żeby być po prostu cwanym, żeby mieć wszystko załatwione, bo celniki na granicy wszystko się wypytują. Jak ja tutaj przylatywałam z rodzicami, to my mieliśmy wszystko załatwione. Mieliśmy mieszkać, gdzie mieliśmy, tata już miał pracę załatwioną. Także takie dokumenty, takie wszystkie różne rzeczy powinno się oczywiście mieć. Takie video chciałabym Wam dać i po prostu powiedzieć, jak to jest i żeby być po prostu przygotowanym na wszystko, wszystkie papiery dobrze wypełnić i wszystkie papiery mieć razem z sobą i wiedzieć, gdzie się jedzie, jak się jedzie, gdzie się mieszka, co się ma zamiar robić, powrót, żeby mieć wykupiony. Właśnie to są wszystkie takie ważne dokumenty, że jeżeli tego się nie ma, jest możliwość, że po prostu duża, tak jak z tym chłopakiem, że po prostu zatrzymują i następny pierwszy samolot opłacili mu po prostu, wrzucili go spokojnego Ontario. Przesyłam Wam mocne całuski i buziaczki i do następnego, pa pa!